Dzisiaj w pewnych miejscach morze jest w takim kolorze, jakiego tutaj nigdy nie widziałam. To nie jest lazur, tylko szmaragd. Ale dzisiaj sobie porozmawiamy jeszcze kontynuacja prawa założenia. Jak to interpretować, jak to rozumieć, jak to przekładać na życie. Powiem Ci od razu, że tylko sam Neville Goddard wchodzi na tyle głęboko w to, że to jest niesamowite, że to jest transcendentne, że masz wrażenie, że właśnie o to chodzi, że coś cię cały czas omijało w życiu, że tego nie wiedziałaś. Tylko on, guru, którzy mówią o tym takim prostym językiem, żeby do ciebie dotarło, to jest po prostu absurd, dlatego że nie da się nikogo nauczyć wyobrażać, nauczyć marzyć. Nie może laska ci mówić, w jaki sposób ty masz marzyć. I jeszcze jest coś takiego, co Goddard podkreśla. W ogóle prawo założenia polega na tym, że zakładasz, że coś, czego pragniesz, już masz, że twoje marzenie się spełniło. Na tym polega prawo założenia. Zakładasz to, to wszystko. Nie wiem, czy wyjdzie ten szmaragd. Widzisz to? Widzisz ten kolor? To niesamowite. O, mój pierścionek jest niebieski. Nigdy nie widziałam takiego tutaj morza w tym miejscu. Może teraz zobaczysz. Ja nie chcę się czepiać żadnego guru, nie o to chodzi. Tylko pomiędzy tym, jak ci się mówi, co należy zrobić i podaje metodę, a tym, czy ty to robisz, a przede wszystkim, czy robi to człowiek, który cię tego uczy, to jest kolosalna różnica. Goddard wchodzi głęboko w ciebie. Goddard jest mistykiem, ale takim mistykiem realistą. Gdy się poddasz, popłyniesz na najwyższych częstotliwościach. Popłyniesz nie jak głupek, któremu trzeba mówić, wymarz to. To jak chcesz apartament, to sobie wyobraź, że już go masz od roku i tam wszystko wiesz, co w środku jest. No i się dobrze poczuj. Albo jak chcesz specyficzną osobę, no to nie zaczynaj od porządkowania w szafie i robienia mu miejsca, tylko po prostu już masz pół szafy zajęte. To nie o to chodzi, nikt cię nie nauczy marzyć. Nie bądź głupkiem klasowym, nie słuchaj tego, jak należy marzyć. Każde dziecko wie, jak się marzy. Jest tylko jedno, taka rzecz, żeby ten dialog w głowie był zgodny z tym, o czym marzysz. Przez chwilę chociaż, żebyś poczuła, że to jest realistyczne, że to się już wydarzyło. I dlatego tutaj się tak przydaje ta informacja, że już przestajesz tego chcieć. Przestaje to być twoim pragnieniem. No przestaje, no bo masz. I to trzeba. Ja właśnie chciałam dzisiaj pogadać nie o prawie założenia, tylko o tym, co ty robisz sobie i wszechświatu, i partnerowi obok siebie, i ludziom napotkanym tym dialogiem w swojej głowie. To jest coś na początek, trzeba sobie powiedzieć, no to czy D, co się tutaj rozglądam, to jest wynik mojego dialogu w głowie. To jest wynik moich myśli, no i moich emocji, które kształtują podświadomość, która mi wyświetla tę rzeczywistość. Powiedzenie temu nie, że to nie jest prawda, no to jest wyparcie siebie.
To jest głupie. Tego nie rób. Po prostu się przyjrzyj. Nie musi ci się to podobać, ale powiedz, że to po prostu jest. To jest wynik twojego dialogu w głowie. To jest wynik twojej nieuczciwości wobec ludzi. Kiedy tutaj ciu, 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 a w domu sprawia ci przyjemność obgadywanie, mówienie czego innego niż powiedziałaś temu człowiekowi. To jest to, co ta laska jest 8 lat z facetem, ale ona nie wie, czy ona mogłaby dalej z nim być. Tylko że weź pod uwagę, że te wszystkie twoje myśli dialogowe, ten dialog w głowie, on już jest w przestrzeni. On został zakodowany. To już jest. Z tym trzeba teraz się skonfrontować, bo nadświadomość tego człowieka, ona już to czuje. Po prostu wejdź głębiej w te sprawy. Nie myśl tylko o tym, jak zamienić wchodzenie na drabinę na posiadanie Lamborghini. Po prostu dopóki nie rozwiniesz siebie, dopóki nie zaakceptujesz, że wszystko, co widzisz w swoim życiu, cały twój odbiór, to czucie wynika z tego dialogu w twojej głowie i z tego, co się dalej z tym dzieje. Dopóki nie weźmiesz za to takiej pozytywnej odpowiedzialności, pozytywnej, czyli no jest jak jest, to się już zadziało. I teraz dopiero na bazie tego możesz wskoczyć do tej przyszłości, próbować wskakiwać, akceptować, że może ci się to nie udać. Dlatego zakładasz, że wystarczy w tym stanie takim omamienia pomiędzy snem a jawą, przed zaśnięciem. To są dobre momenty, kiedy jesteś we flow, kiedy nie wiesz tak naprawdę, co się z tobą dzieje. To wówczas możesz sobie pomarzyć i wtedy jesteś w stanie tak puścić umysłem, że ten dialog w głowie przestanie być kontra, że to będzie to oczywiście, że to mam, to się dzieje, ale potem, kiedy już to ziarno zostało zasiane, no to ty nie mów o czymś, że ciągle tego pragniesz, bo jeżeli uwierzyłaś, musisz uwierzyć, to jest właśnie to, to jest to klucz. Uwierz, że to, czego pragniesz, już masz. To jest ważniejsze od szczegółowych wizualizacji. Tylko to ta impresja, to poczucie i wiara. I potem już nie pieprzysz na ten temat. Obserwujesz swój dialog w głowie. Czy obrażasz ludzi, czy obrażasz swoje życie, czy obrażasz siebie, czy zaakceptowałaś, że jesteś sprawcą wszystkich ciąż na świecie. Czy ty to zaakceptowałaś? Czyli czy akceptujesz, że ty w tym 3D jesteś taka, a nie inna? I teraz jest pytanie, czy chcesz tak nieświadomie cały czas wizualizować, materializować, ucieleśniać, krystalizować, czy też chcesz to zacząć robić świadomie, korzystając z prawa założenia, które działa, po prostu działa. Powiem ci, że wszystko, co się wydarzyło w moim życiu, wszystko absolutnie, co można powiedzieć, co nazywam to jako osiągnięcie, Zdarzyło się w związku z tą wielką moją wiarą w siebie. A wszystko, czego nie osiągnęłam, wiąże się z przywiązaniem nadmiernej ważności do tego, co chciałam. Tego się uczę, rozumiesz? Tego się uczę. Zrozumiałam, o co w tym chodzi. I nie mogę powiedzieć, że jestem niezadowolona ze swego życia, ponieważ wdzięczność mnie zalewa od rana, ale to też jest kwestia, no, zwrócenia uwagi na to, jak to jest ważne, żeby sobie to powiedzieć, żeby to poczuć. Zawsze coś jest okej, rozumiesz? Ten butterfly to zawsze wychodzi, to jest proste, ale czy jestem w stanie włożyć nogę za głowę? No jak widać nie. To może ta noga będzie lepsza? A ta jest jakby jeszcze gorsza. Jezus. Chociaż nie, ona jest dużo lepsza. Nie, tego się nie da założyć. Ten pan. Pomiędzy tym, że ktoś ci mówi, co robić, a tym, czy sam to stosuje, czy po prostu jest w stanie być konsekwentny w tym, jest przepaść. Ale ty już znasz metodę i teraz wejdź głębiej. Każda myśl powinna zostać zaobserwowana. Ale to już jest stan absolutu, że ty jesteś aż tak uważna. Ale do tego trzeba dążyć. O to w tym chodzi, że obserwujesz swoje myśli i zauważasz, kiedy są to myśli trujące, które ci właśnie wyświetlają ten świat, w którym jesteś niezadowolona. I nie szukaj przykładów, jak to trzeba wizualizować. Nie szukaj przykładów, patrzcie, co się tu dzieje. Nie szukaj przykładów, jak to trzeba wizualizować. Szukaj przykłady na to, w jaki sposób w sobie rozwijać wyobraźnię. Jak bardzo trzeba się nie wstydzić. Jak bardzo trzeba próbować różnych rzeczy. I teraz, jeżeli komuś powiesz, no, że nie chcesz jechać do Nowego Jorku, to dlaczego ty nie chcesz, a przecież jeszcze zawsze wczoraj chciałaś? No dlatego, że ty już zasiałaś ziarno, że tam jesteś. Więc mówisz komuś i wtedy twój rozum rozumie, że nie ma co chcieć jechać do Nowego Jorku, skoro ty już tam jesteś, rozumiesz? Zasypiasz wieczorem z myślą, że jesteś tam, gdzie chcesz być, że jesteś tym, kim chcesz być, że jesteś z tą osobą, którą chcesz być i jesteś taka, jaka chcesz być. I czujesz to, co chciałabyś czuć. Oczywiście te uczucia muszą być pozytywne, bo zakładać sobie coś, czego nie chcesz, jest głupotą, a ty jesteś mądrym człowiekiem, nie jesteś głupkiem klasowym, więc tego nie robisz. No i tak to mniej więcej wygląda. Wejdź zawsze głębiej. Słuchajcie, te nudne przykłady. A zrób to, a wyobraź sobie, że w pokoju jest to. Co tu chodzi? Kto tu jest debilem? Przecież to ci nie pomoże, jak ty nie umiesz marzyć. Mówiłam ci, wyobraź sobie. Siedzisz w fotelu i dotykasz ściany naprzeciwko, że masz taką długą rękę. Wyobraź sobie fakturę tej ściany. Poczuj zapach fioł. Nie ma ich fizycznie, ale już je kupiłaś. Kupiłaś w wyobraźni i stoją na stole. Ach.
Straszne są te psy takie, bojno. Piesek to raczej tutaj powinien być ochroniarz. Przecież to są multi, multi. Nieistotne, widzisz, już dialog poszedł w jakimś obojętnym miejscu. Już zwizualizowałam, że to jest coś złego, że taki pies i się zaraz mogę się tym przestraszyć. Rozumiesz, zamiast to zignorować, uśmiechnąć się i powiedzieć, no i tak to jest. Nie zauważyłam. Straciłam przytomność, pomimo tego, że robię ci wykład. No i tak jest. Wejdź głębiej. Zrozum, że wszystko, co wizualizujesz, jest... Halo? Halo? Monsieur? Madame? Je perds. To problem. Pour moi. Widzieliście, co się wydarzyło? Przed sekundą, co powiedziałam, co się wydarzyło za moment? To jest właśnie to. Natychmiast się to zwizualizowało, ponieważ silnie się przestraszyłam. I od razu pomyślałam i tak dalej. Macie przykład. Natychmiast się to zrealizowało. Tutaj taka rzecz mi się nie zdarzyła, bo wiecie, że ja tu jeżdżę od 35 lat. To jest moje miejsce tutaj na ziemi. To mnie ciągnie, ale to żadne ajwaj, bo każdego tu ciągnie, kto tu raz przyjedzie. Żadne ajwaj, bo każdego tu ciągnie, kto tu raz przyjedzie. Że to nie jest moje miejsce, to jest wszystkich miejsce na ziemi. Tu jest po prostu cudowna temperatura, cudowne owoce, cudowna przyroda, cudowne zapachy. I to jest ludzkie. Więc tak zwany guru mówi i dobrze wie, co trzeba robić, ale tego nie robi. I ty też tego nie robisz. I ty też tego nie zrobisz. I będziesz niezadowolona. A przecież ty to ja, ja to ty. Wczoraj oglądałam takie wybrane fragmenty filmu o Queenach. I nagle sobie pomyślałam, przecież jestem nim. Też byłam nim. Bogowie go naznaczyli, sam się naznaczył. Ale też to poczułam. Poczułam to bardzo mocno. I to było takie piękne. O właśnie. Fantazja, wyobraźnia. Na to postaw. To rozwijaj i ci wyjdzie. I nie pytaj się, o czym ty masz marzyć. Zawsze masz o rozwoju. Zawsze masz o postępie. Ty po prostu marzysz o czystości, to automatycznie wchodzisz w stan porządkowania, w stan flow. To nie jest porządkowanie myśli, to jest bardziej zanik myśli. To jest bardziej spokój taki wewnętrzny. I przekonanie, że wszystko jest okej, że wszystko jest okej. To trenuj ty i wymagaj tego wręcz od twojego mistrza, jeżeli masz takiego. Ty już jesteś w Nowym Jorku, więc ty nie musisz ludziom mówić, że ty chcesz jechać do Nowego Jorku. Ty tam już jesteś. I dlatego nie mówisz, że chcesz. Już w ogóle nie jest to twoje pragnienie, ponieważ przed snem zasypiasz w Nowym Jorku i w któregoś dnia, za niedługo, obudzisz się w Nowym Jorku. Będzie normalne, normalne. Nie potrzebujesz, żeby ci ktoś mówił, jak ty masz marzyć.